Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym materiale wideo, w kolejnej prognozie. Dziś sprawdzimy, jaka pogoda będzie w nocy z poniedziałku na wtorek oraz we wtorek, ale zaczynamy na początku od zdjęć, od tego, co się działo w kraju i widzimy, że w wielu miejscach Polski są dosyć duże stany wód, w rzekach, na polach są zalania. Ja o tym mówiłem w poprzednim materiale. Link do tego znajdziecie tutaj gdzieś tam u góry w takim komentarzu przypiętym. Natomiast tutaj widzimy rzeka Łęg między Orliska a Przybyłów, autor Rafał Binkowski. Bywają miejsca, gdzie mamy właśnie zalania, tych zalań lokalnie jest dosyć dużo i tutaj no niestety w kolejnych dniach te opady nadal będą występowały. Na chwilkę od nich odpoczniemy, o czym za chwilę, ale nadal będą występowały. Natomiast przenosimy się w tym momencie do Indonezji. Tam podczas jednego z meczu jeden z piłkarzy został rażony piorunem i to zostało nagrane. Niestety, jak informujemy, 30-letni piłkarz zmarł w szpitalu. Jak czytamy, wskutek porażenia piorunem do zdarzenia doszło w trakcie rozgrywania meczu w mieście Bandung w Indonezji. Jak widzicie, burze naprawdę są niebezpieczne i tutaj zawsze trzeba oczywiście skupić się przede wszystkim na swoim bezpieczeństwie. Co prawda u nas w Polsce burz w tym momencie nie ma, ale już niedługo wejdzie sezon burzowy i te burze się pojawią. Natomiast my już przechodzimy do tego, co się dzieje w Polsce przede wszystkim. Jeśli chodzi o Polskę, no to mamy niż Paulina, która swoje centrum ma nad Półwyspem Helskim i zobaczcie, że prawie przez cały dzień ona za bardzo nie przemieściła się. Ten niż za bardzo nie przemieścił się ani na północ, ani na południe, więc w Polsce północnej ta strefa pełnego zachmurzenia wypadowywuje się tam, ciągle pada deszcz. Co prawda ten deszcz nie jest silny i on zanika, ale jednak ten deszcz występował. Tu bardzo dobrze to właśnie widać, szczególnie województwo zachodniopomorskie, pomorskie, warmińsko-mazurskie i północ województwa podlaskiego. Tu właśnie te opady występowały. Jeśli chodzi o temperatury, w ciągu ostatnich 24 godzin bardzo wysokie temperatury jak na luty, więc Racibórz, Wrocław, Lesko, Przemyśl powyżej 11 stopni Celsjusza, a Rzeszów 12 stopni Celsjusza. Jeśli chodzi o temperatury ujemne, to tym razem są już zdecydowanie, zdecydowanie te temperatury wyższe. Kasprowy, Śnieżka poniżej minus 3 stopni Celsjusza, a już reszta temperatur jest na plusie. Jeśli chodzi o opady, no to Świnoujście, Piła, Gorzów Wielkopolski, Poznań, Słubice, tam tych opadów w ciągu ostatnich 24 godzin było najwięcej, a porywy wiatru na Śnieżce ponad 100 km na godzinę, Kasprowy Wierch 97 km na godzinę, no a już Krosno, Lesko 58 i 50 odpowiednio kilometrów na godzinę. Co się będzie działo w ciągu kolejnych godzin? Ano w ciągu kolejnych godzin niże zostaną zastąpione wyżami, więc na chwilę pogoda nam się poprawi.
Do Polski zacznie wpływać, znaczy Polska zacznie dostawać się pod wpływ podwyższonego ciśnienia związanego z wyżem Georg, którego centrum będzie nad Niemcami. Tam ciśnienie 1020 hektopaskali. Od południowego zachodu nastąpi propagacja tego wysokiego ciśnienia do Polski. Niż Paulina powoli wypełniając się oddali się w kierunku Morza Bałtyckiego. Temperatury nadal w całym kraju dosyć przyjemne. Może i tak powiem, 4, 5 do 6 stopni Celsjusza. Generalnie w Europie te temperatury są powyżej zera, natomiast zupełnie inaczej wygląda sytuacja w Finlandii, w północnej Rosji. Te tętno, te tak jakby pulsowanie to jest właśnie spadek temperatur w nocy poniżej minus 20, minus 25 stopni Celsjusza, a w dzień wzrost do minus 10, minus 12 stopni Celsjusza. No i porywy wiatru. Jeśli chodzi o porywy wiatru w Polsce, we wtorek będą trochę silniejsze, związane z tym sektorem południowym niżu Paulina, który będzie oddalał się w kierunku północnym i troszeczkę mocniej nam powieje. Natomiast zdecydowanie silniejsze porywy wiatru będą związane z kolejnym jeszcze nienazwanym niżem, który zbliża się do Irlandii oraz Wielkiej Brytanii. System frontów atmosferycznych na wtorek, no to nad Polską w sumie bez frontów atmosferycznych. Front zokludowany związany z niżem Paulina już będzie poza naszymi granicami, więc u nas w Polsce pogoda zacznie się poprawiać i ciśnienie też zacznie wzrastać już w nocy. W Polsce południowo-zachodniej będzie najwyższe nad ranem 1017 hektopaskali, w Polsce północnej 1005 hektopaskali, w Polsce wschodniej 1007-1008 hektopaskali. To te podwyższone ciśnienie będzie już świadczyło o tym, że na chwilę nam się pogoda poprawi i to już będzie widać w godzinach porannych w Polsce południowo-zachodniej, zachodniej. Mimo tego, że tam będą jeszcze słabe przelotne opady deszczu w nocy występowały, będzie coraz więcej przyjaśnień. Strefa opadów deszczu w Polsce północnej również będzie zanikać i oddalać się i do rana powinna obejmować jeszcze przede wszystkim województwo warmińsko-mazurskie. Jeśli chodzi o temperatury, no to tutaj trochę gorzej w nocy przynajmniej, bo te temperatury zaczną spadać i w Polsce południowo-wschodniej, przepraszam, będą najwyższe do 4 stopni Celsjusza, najniższe w Zakopanem minus 4 stopnie Celsjusza, ale zobaczcie tutaj napływ chłodniejszej masy powietrza z północy, z nad Półwyspu Skandynawskiego, spowodowany będzie właśnie zaciągnięciem tego powietrza, o w ten sposób pokażę, z północy w kierunku południowym i południowo-wschodnim, za sprawą oddalającego się od nas niżu Paulina. No i to też będzie korespondowało z silniejszymi porywami wiatru w nocy. Będzie on mocniej wiał, szczególnie w Polsce północno-zachodniej, centralnej, północno-wschodniej, w porywach maksymalnych do 45, lokalnie 50 km na godzinę. Na wybrzeżu, szczególnie województwa zachodniopomorskiego, 60 do 65 km na godzinę. Wiatr będzie wiał z zachodu w kierunku wschodnim. Ostrzeżenia od IMGW na noc tylko i wyłącznie przed roztopami dla okolic Jeleniej Góry, stopień drugi.
No i mamy wtorek. We wtorek nadal wzrost ciśnienia w całej Polsce. Najwyższe będzie w Polsce południowo-zachodniej 1023 hektopaskale, najniższe w Polsce północno-wschodniej 1015 hektopaskali. Opadów z godziny na godzinę będzie coraz mniej. Będą to opady, jeżeli już to przelotne. Natomiast od południowego zachodu będzie tutaj do nas wpływało zdecydowanie takie powietrze troszeczkę suchsze. Tutaj pojawi się zdecydowanie więcej przejaśnień i pojawi się też słońce. Przejaśnień może być zdecydowanie najwięcej w województwie dolnośląskim. Natomiast na pozostałym obszarze przejaśnień mniej, opady mogą występować, ale już tak dużo ich być nie powinno. I temperatury znów trochę wzrosną w godzinach popołudniowych, ale w wieczornych znów spadną. Minus 9 stopni Celsjusza w Zakopanem, najniższe temperatury, najwyższe w Lubuskiem do 8 stopni Celsjusza. No i temperatury odczuwalne na wtorek, najwyższe w Krakowie 6 stopni Celsjusza oraz w Katowicach podobnie, najniższe Gdańsk-Łeba minus 1 stopień Celsjusza. Te silniejsze porywy wiatru będą dalej się przemieszczać w kierunku wschodnim i po południu powinny nasz kraj opuścić. W takim momencie, gdzie najsilniej powieje, to w Polsce północnej 40 do 45 km na godzinę, bądź na wybrzeżu 60 do 70 km na godzinę. Na pozostałym obszarze od 10 do 20 km na godzinę. Wiatr nadal będzie wiał z zachodu w kierunku wschodnim, skręcającym na południowy wschód. No i biometr zacznie robić się korzystny w Polsce południowej, centralnej i na tutaj w środkowej części Polski północnej. Biometr będzie po południu już korzystny, tam będzie wpływ tego wyższego ciśnienia. Samopoczucie nam się pojawi jedynie na krańcach wschodnich oraz na północnym zachodzie. Będzie jeszcze niekorzystny, przechodzący w obojętny. Ostrzeżenie MGW na wtorek żadnych nie ma. Na drogach też powinno jeździć się ok, więc tutaj również ostrzeżeń żadnych nie ma. Ostrzeżenia hydro niestety występują, tak jak wspominałem w oddzielnym materiale, w Polsce centralnej, południowo-zachodniej, Odra, Wisła, Warta, również północny zachód i północny wschód. Tutaj jest wiele ostrzeżeń z przekroczeniem stanu rzek. Kolejne dni, środa, nadal w Polsce południowo-zachodniej, aż po Wielkopolskę i Kujawy oraz Pomorze. Pogoda ładniejsza na północnym wschodzie, generalnie na wschodzie jeszcze drobne opady deszczu, ale od zachodu już się będzie zbliżał front atmosferyczny z intensywnymi opadami deszczu. W zachodniej Polsce dosyć ciepło, od 6 do 8 stopni Celsjusza, we wschodniej zdecydowanie chłodniej, od 1 do 2 stopni Celsjusza i wiatr. Wiatr w sumie w całym kraju słaby, od 20 do 40 km na godzinę.
Kolejny dzień to czwartek i w czwartek od zachodu wejdzie ta strefa opadów deszczu. Na początku w Polsce zachodniej, następnie centralnej, potem wschodniej, południowo-wschodniej. Lokalnie będzie padać dosyć intensywnie. Na wybrzeżu będą występowały mgły. Ogólnie w Polsce północno-zachodniej te mgły będą się dawać we znaki, no i temperatury wzrosną dosyć mocno. W Lubuskim do 12 bądź 13 stopni Celsjusza, w Polsce centralnej od 8 do 10 stopni Celsjusza, najniższe temperatury Zakopane, Bieszczady oraz północny wschód od 1 do 2 stopni Celsjusza i w całym kraju wiatr słaby, jedynie w Bieszczadach mocniejszy do 50 bądź 55 km na godzinę. Oczywiście zapraszam do instalacji aplikacji Monitor Burz, żeby być na bieżąco przy nadchodzącym sezonie burzowym. My też tam jesteśmy, więc nasze materiały również można z poziomu tej aplikacji oglądać. No i zapraszam do subskrypcji naszego kanału, a my widzimy się w kolejnym materiale. Pozdrawiam serdecznie.